Cześć, to ja, Bolek Johnson. Pokażę wam moda Powrót do przyszłości. Tylko jak się gra odpali. O, już się załadowała. To, to ja, Carl Johnson. Mam pewnego dnia mam pecha. Wszystko mi idzie nie tak. Mam moda Powrót do przyszłości. Tylko nie wiem, jak się podróżuje w czasie. Mam taki spawner, którego pobrałem moda. Biorę tego DeLoreana i teleportuję się na e, to miejsce. O, właśnie to. Robię tak i tak. O, jestem. Teraz jadę do garażu. Biorę wersję jedną DeLoreana. Oto on, wehikuł czasu. Teraz biorę taką teleportację. O, tutaj się teleportuję. Oto i on, DeLorean filmu Powrót do przyszłości. Teraz muszę pojechać po Pluton. I teraz jadę do tego Plutonu. Daję wasz Pluton i Wilson. O, jesteśmy. Biorę Pluton. Tylko miałem migowca siedem, mam. O, zabiłem ich. Ale mnie policja goni teraz. Ładuję Pluton. Jeszcze raz biorę. I znowu ich zabiję. O, zabiłem ich. I teleportuję się. Pokażę, jak się teleportować.
Cholera, to, to gówno czasami nie działa. O, teleportowałem się. Już ustawię sobie datę na rok dwa tysiące piętnasty, października. I jedziemy. Cholera. Co z... Jeszcze raz muszę się rozpędzić. No, musi być taka prędkość. osiemdziesiąt osiem mil. Jest, przekroczyłem prędkość. Mamy rok dwa tysiące piętnasty, dwudziestego pierwszego października, szesnasta trzydzieści trzy. Ale leje. Muszę się teleportować. O ja. Silnik mi się włączył. Silnik mi się włączył. Odpal. Co za głupi samochód. Co za głupi samochód nie chce odpalić. O, odpalił. Bo ma takie zawiasy, których się nie odpala. I znowu. Jak zmienię na drugą wersję z latający Georgian, to on będzie latał. O, mamy drugą wersję. I lecimy na Grove Street. O. Mam problemy z myszką. Tutaj na Grove Street lecimy.
O, tutaj obserwowana ta kamera. To jest latający DeLorean z filmu Powrót do przyszłości dwa. Bo Powrót do przyszłości jedynka DeLorean mi się nie odpalał i dlatego mam taką latającą machinę. To trochę potrwa, bo nie chcę trochę filmiku na YouTubie. No i jesteśmy na Grove Street. Muszę... Oto moja willa, a to mój samochód. Latający rower, ciekawy.